Yo, siemano, z tej strony Kooziol. Witam w kolejnym obsranym filmiku na obsranym kanaliku. Dziś kolejny odcinek z waszej ulubionej serii, znaczy niektórych ulubionej serii My Summer Car, który jest odcinek czwarty bodajże. Nieprawdopodobne, że już 4 odcinki pojawiły się z tej gry, a my nie jesteśmy nawet, nie wiem, w 5% gry. Tak myślę, no bardzo dużo nam jeszcze zostało, no bo celem jest wygranie wyścigu, nie? I złożenie auta. A my w aucie mamy tylko przedni fotel wmontowany. Zacznijmy od przeczytania paru komentarzy pod ostatnim filmem z My Summer Car. Normalnie na komentarze odpowiadam tam sobie jak na YouTube Studio wejdę, ale MSC to jest MSC. Tutaj przechodzimy grę wspólnie. No ale pamiętam te czasy 2.18, 2.19, Yuki Mewu. Jeśli rzeczywiście byłeś w tamtych czasach, to pozdro. Albo musiałeś być wtedy dzieckiem, albo no nie wiem, to już po 30 dobijasz. Nie no, ten rzęch ma potencjał. No nie wiem, uważam, że nie ma ten rzęch potencjału. Generalnie dzisiaj będziemy między innymi wyciągać tego rzęcha, bo nie jechałem po niego, choć grałem poza nagrywaniem. Sposób, w jaki ekscytujesz się tymi kartami, jest po prostu piękny. Co wam powiem, no jak się wkręcę w gierkę, to tak mnie ponoszą troszeczkę emocje. Piszę ogólnie, odkryłem twój kanał jakieś 5 lat temu. O no 5 lat temu pierwsze sukcesy. <laughs> Sukcesy. Znajduję. Ogólnie to odkryłem twój kanał jakieś 5 lat temu za sprawą Apexa i od tego czasu chyba nie ma materiału na tym kanale, którego nie obejrzał. Naprawdę uwierz mi, chłopie, że nieraz twoje filmy w chuj poprawił mi humor i nawet zjebany dzień. Życzę ci jak najlepiej, trzymaj tak dalej, Kozina, pozdro. Pozdrawiam serdecznie, cieszę się, że się podoba, bo to w tym wszystkim chodzi tak naprawdę. I tyle, no nie wiem, co więcej mogę powiedzieć. Życzę następnych 5 wspólnych lat. Chyba że zdążysz wyrosnąć z oglądania tych kurwa idiotyzmów. Dzięki. Dawaj zdjęcie kacka w pokoju, jak je bułkę. Nie bułkę, tylko cheeseburgera, a druga sprawa, że nie. Jeśli chodzi o mody, to polecam Bold Size. To pas. Pas, raczej pas, takich modów bym nie chciał, bo to ułatwia grę. Jest mod na renowację tego rzęcha, ale to też na razie pas, bo no nie no, po co mam renowację rzęcha przeprowadzać, jak jeszcze swojej Satsumy nie zużyłem. Weź bardziej jak króla, jak już w karty. Cieszę się. Blackjack, gry karciane, to jest mój fach. Znaczy może nie gry karciane, po prostu blackjack. Mam nadzieję, że ty mnie Marokarzy z Twitcha X Bart X. Nie wiem, czy nie było dwóch Bartów. Jeden wiem, że grał w Apexa bardzo dobrze na PlayStation, bo mnie kierował kiedyś. Hakernik, pozdro. Odcinek dla koneserów. Zero postępów. Niech ta seria trwa wiecznie. Dokładnie tak. Ciesz się, że ktoś zauważy. Dla koneserów. Kolejna seria się rozkręca, daj odcinek. Kręcimy. Ogólnie z My Summer Carem jest problem, bo strasznie dużo czasu zabierają mi nagrywanie odcinków. Taki film z Koda czy z czegoś, to wiecie, to jest godzina półtorej. W MSC siedzę po 3 godziny. Masz gadane jak Baśka TV. Aha, to spoko. No nie wiem, oglądałem kiedyś to, jak miałem z 10 lat, czy tam 2, nie no, z 12 miałem, jak ona zaczyna, no coś takiego. Pierwsze filmy to będę, że jeszcze na Sony Ericssonie miałem pobrane, kurwa. Chciałbym zobaczyć, jak gram w Podchmielony, to jakaś ćwiartucha? Nie, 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 żadna ćwiartucha, jak już to seteczka, ale myślę, że nie. Nie, przynajmniej nie teraz. Pomyślę, pomyślę. Daj bimber, skręć, niezła kasa, cukier, drożdże w tej chatce na jeziorku, co byłeś?
20-litrowy bania. Przyjąłem. Dziś przygotujemy się do robienia bimbru. Kurwa, co za odznaki mam przy niku? Może jesteś aktywny komentator i publicznie subskrybujesz ten obsrany kanał 5 lat. Pozdro. Siema, Tensei. Tensei? Tensei, no dobrze mówię, bo był też Tensei, ale to ten, co klawiatury niszczył. Są dwie zasady. Wypierdalam surówkę, jak już nagram film, bo nie mam miejsca na dysku, zwyczajnie mówiąc. Call of Duty mi zajmuje ponad 200 giga, więc to jest chore. A druga sprawa, surówkę jest tylko dla mnie do wglądu. Nikt nie będzie mi nigdy edytował tych filmów, w sensie takich gamingowych, obsranych i tak dalej, bo ja wiem, co nagrywałem i ja wiem, co ma być wycięte i tak dalej. Lepiej nikt tego nie zrobi. Nie to, żebym robił z siebie znawcę. Kocham sery, keep up the good work, kooziol, bo się morda cieszy. Pozdro Xanzi. Spójnia wróci, jeszcze brakuje starego intro AGK 1.7.11. 1.7.11 to AGK, więc w sensie AGK, AGK. Starego intro już nie będzie nigdy. Są szochy. Aha, to fajnie. Do motorynki o łódki mieszankę do 2T. Motorynka też jest zatankowana, tylko musisz kopać. No to to właśnie ogarnąłem, to jest twoja chata. To też fajnie, tak jak myślałem, że to by było za piękne, żeby chałupa była otwarta. Byłem mapę na telefonie, gdzie są szpineski. No to tak, no to to widziałem. I generalnie mamy nowy quest. No nie będę nikogo tłukł, bo w mordę dostanę, no umówmy się, jednostrzałowiec. PS, ta seria to jedno z lepszych rzeczy, które mnie spotkały. Cieszę się, że się podoba. Pozdrawiam serdecznie, w końcu film długo wyczekiwany, prawie się przekręciłem przez tą przerwę. Stary, no jakbym wiedział, że to jest tak poważne, to wiecie, to bym postarał się coś zrobić. Wy tu macie popadać przed komputerami, to nie, to ja się postaram częściej te filmy. Cześć, biegam na Twitchu, szefie. Pozdro. Ja sobie biegam na Twitchu, no nie wiem, dzięki, I guess. Nie dawajcie mi subów na Twitchu, to jest waste. <laughs> Co, dzięki za odcinek. Niezły awatar, pozdro. Zrobiłem parę rzeczy przed rozpoczęciem nagrywania tego filmu. Między innymi narąbałem całą przyczepę drewna, czyli no ciężko pracowałem. Ciężka siupa się tam odjebała, bo rąbałem drewno przez dobre 45 minut. No i ładuję to drewno, ładuję, ładuję, ładuję. No i ta, wiecie, kupka się zwiększała. W pewnym momencie przestała się zwiększać. Ale mówię, dobra, dopóki to drewno znika, no to ładuję je dalej. Bo wydawało mi się, że jak załaduję przyczepę drewna na maks, to wiecie, to te jakby pod tą teksturą tego drewna, wiecie, będą leżeć te kawałki, które wrzucam. Wiecie o co chodzi, że one przestaną znikać, jak będzie pełna przyczepa. No nie, znikają w nieskończoność, się okazuje. Gdzieś na wiki wyczytałem, że przyczepa jest pełna w momencie, w którym się nie zwiększa ta tekstura. No to zajebiście. Ja muszę się przyglądać, czy ta tekstura się zwiększa, czy nie. W ogóle nie wiem, czemu makaron zepsuty jest, kurwa, w zlewie. Idzie do salonu. Generalnie masę czasu stracone, ale tak być musi. Dobra, musimy czas skipnąć save'ami. No także, pierwsze co, no to jedziemy wyciągnąć tego rzęcha, tą pierdoloną kupę złomu. Drugie co, to jedziemy spieniężyć drzewo i ukraść koła ze stodoły. To jest drugie. A trzecie to jeszcze nie wiem. Ogólnie dostaliśmy dwa questy. Zadzwonił do nas jakiś gość najebany, żeby go odebrać z baru. Niestety nie mam samochodu. Żadnego, nawet busa nie mam. Tam bus ma się pojawić w jakimś momencie, czy coś takiego. Nie wiem gdzie, kurwa, nie pojawił mi się jeszcze ani razu. Niby go z kuchni widać, że ja... Ty, pojawił się.
Niemożliwe! Siema. If you return the van when you don't need it. No to nie będzie returna żadnego vanu, moi drodzy, ponieważ ja tego vana będę potrzebował zawsze. Zawsze się przyda. Wipersy, handbrake'a, lightsy, dobra. A gdzie się kluczyk wsadza? Mamy buca, widzowie, no to jest Meksyk, nie? No, a jak to się uruchamia? Gdzie tu jest na klucz wejście? Stary, no co jest grane? Tutaj? Gdzie się ten klucz pierdolą? I stary, tu wejścia na klucz nie ma, nie? Jak coś w tym busie. No, stary, ja jestem ułomny? Ej, stary, jak się tego busa odpala, ty? A właśnie, bo jeszcze drugi quest, co dostaliśmy, to babka dzwoniła, że ją do kościoła zawieźć. No, był Sunday. No nie zawiozłem, bo nie miałem czym. Tu jest ignition. Ja pierdolę, kto to tak schował, stary? No nie widziałem tego. Dobrze, że nalałem do kanistrów, nie? Bo oczywiście bus nie zatankowany. Oho. 100, no dobra, ale to co? Zapłaciło mi się to, czy ja mam to gdzieś jeszcze nadać? 150, chłopie, to jest dla mnie nic. Jak tyle prąd kosztuje, koron, to światła nie zgasną w tym mieszkaniu. No i jedziemy, nie? Misja wyciąganie rzęcha. Ogólnie teraz, jeśli mamy dostęp do busa, no to mamy dużo możliwości tak naprawdę, bo i na zakupy sobie pojedziemy. I wiecie, i gdzieś można teges, ten śmigę skoczyć, czy pijaczka można powozić. Mam nadzieję, w sensie, że go można wozić busem. I nie wiem właśnie, czy to była niedziela, czy sobota rano, jak on dzwonił. Znaczy niedziela czy sobota ten, w nocy. A teraz mi tu muchy latają, stary, jak nie w MSC, to w IRL-u. To akurat bym musiał doczytać na wiki, czy on w ogóle wsiada do tego. Bo z tego co wiem, no to tam nie do wszystkiego wsiądzie, prawda? No jest mały problem, bo z poprzedniego odcinka na pewno pamiętacie, że do domu wracaliśmy no naszym nowym samochodem, a potem nowy samochód pojechaliśmy łódką, znaczy popłynęliśmy. No i właśnie, będę musiał jechać po tą łódkę, nie? Wpadłem na pomysł, żeby zrobić to motorynką, bo motorynkę można zawsze wrzucić na łódkę i nią przepłynąć na tą stronę. W każdym razie kryminał, o ile motorynka szybko jeździ, no to też jest troszkę niebezpieczne. No, jesteśmy na miejscu, zakręćmy. Towing hook. Pyk, dobra. Driving mode. Parking brake. Nie mów, kurwa, że go będę w ten sposób, stary, ciągnął całą drogę. On się... Czekaj, bo to trzeba coś wymyśleć. Może się uda go przechylić, jak będę jechał bokiem, nie? Przewrócę go może ręcznie, czekajcie. <laughs> Zobacz, stary, co mi się dzieje, wszystko rozjebane leży. Dobra, pierdolę to, nie będę go nawet obracał. Nie będę się z tym teraz szarpał. Dociągnę go w ten sposób nawet do chaty i tyle. Jebać tego złama, nie? Jak ja już teraz mam dostęp do busa, to ani razu za kółko nie wsiądę. Bo znowu mi się rozpierdoli po drodze i co? No przewróć się, ruro! Ale nie na plecy, no. Dobra, jesteśmy na chałupie, w końcu udało się jakiegoś gówno dokoptować. Zostawię go tutaj gdzieś w tych krzakach, żeby mi nie zawadzał.
Tutaj. Czyli w lewo i przy drugim zabudowaniu. Okej, dobra, ja już wszystko wiem, stary. Boys plan mów mi. No patrzcie, jak naładowane. Powiedziałbym, że po brzegi, ale jest nie, jest aż nadto. Już mam dosyć jeżdżenia tym kurwa jebanym traktorem. Dosyć mam tego, nie? Naprawdę, ile można jeździć tym gównem? Mam nadzieję, że to będzie ostatni raz. Nie, że ogólnie ostatni raz, ale tak nie wiem, na jeden odcinek chociaż będzie przerwa. Ty, czekaj, kurwa, bo ja jadę, patrzę jakieś TikToki. Wydaje mi się, że to tutaj było przy tamtej drodze. Właśnie, w ogóle na TikToku ostatnio, nie? Pojawia mi się ten gość, pewnie go znacie, jak oglądacie TikToki. Ogólnie to jest niezły aparat, nie? On odgrywa takie scenki. Mam nawet polajkowane, to wam może tu przytoczę. O, na przykład. Ty chodź zobacz, jakie foto mi wysłała. Teraz jak mnie zdenerwuje, to mogę je wykorzystać, nie? I to jest w cudzysłowie. I gość wypierdala młotkiem w telefon. Starym, <laughs> żeby tylko młot. Ja już widziałem, że on tam wiatrakiem, takim wiecie, takim małym stołowym przypierdolił. Buty leciały. Katana leciała. Czekaj, nie, no źle jednak jadę. No ja czekam teraz na wiosło. A nie wiem, może na jakieś kurwa rozstrzelanie tego telefonu z Glocka. Już nie, bo jak z Glocka zacznie strzelać, to mu się przerwie nagrywanie. No nie, no wymyśliłby coś, stary. To jest na pewno bystry chłopak, to by sobie poradził. Oho. To będzie chyba tutaj, widzowie. Ogólnie chciałem po koła zajeżdżać, ale jak mam busa, to w sumie lepiej, żeby zawrócić i busem później pojechać, nie? Siema! Gdzie to wypierdolić? Dobra, jak to wyjebać? Przecież to nie jest chyba na hydraulice, żebym mógł to... A, tu są hydrauliksy, kurwa, a ja pracuję tymi. O! O, ty, jednak to jest wywrotka. Zobacz, leci, pięknie, kurwa. 3200, no dobra. Nie, proste to drewno było, naprawdę bardzo proste. Ogólnie bałem się, że ta przyczepa może będzie latać jak krążek w Grow Hockey. Czyli, że jak szmata. Telegram Shop, chcesz metanu? Order now. Steroid AI. Ja pierdolę, to jest nieprawdopodobne, co się dzieje. Stary, masz reklamy, kurwa, telegramu ze sterydami na Instagramie wykupione, nie? To jest nieprawdopodobne. Centurion jakiś można kupić. Winstrol, Anadrol. Kurwa, wszystko tu jest, stary. Kolejne. Świat jednorazówek. I link do Telegramu, kurwa. Metody płatności. Tether, Litecoin i Blik. Dobra, dojechaliśmy. Dobra, Thirst wyjebany, Hunger wyjebany. No wszystko jest na maksa. Z Hungerem to niewiele zrobimy. Za to możemy się umyć, możemy się odlać i zapisać grę. Jeszcze szluga skurwie w łóżku do spania? Co jest, kurwa? Ej, kurwa, chata się pali, stary, co jest? Co ja zrobiłem? Czy ja miałem gdzieś tu gaśnicę, stary? Da się tego kipa wyjebać? Nie, no zaraz straż przyjedzie, kurwa. O kurwa, ty! Się w pizdu zajęło wszystko!
Ej, stary, tylko nie zgaszę! Chuj z chałupą, aby się garaż nie zajął, nie? Nie, mogę ten A aparat zabiorę, kurwa, chociaż tyle, nie? Ej, no kurwa, przyjedzie ta straż, to zgasi, czy mi się cała chata, kurwa, spali? Ja widzowie to ogólnie wczytam, nie? Bo to tak nie... Nie wiem, myślałem, że się przestanie gasić, ale ciekawe, czy się stanie, jakbym gasolinę wrzucił. Wypierdoli w kosmos, czy coś? Wypierdoliło, no. Jedziemy najpierw w stronę sklepu. Tam dalej, jak pojedziemy i skręcimy w polne, no to dojedziemy do tamtej chałupy. Zobacz, jak to leci, stary. Ile to jest? 7 dych prawie! Kurwa! Tak to ja mogę jeździć. Ta motorynka tak głośno napierdala. Ty to czwórkę ma jeszcze! Stary licznik zamknąłem w tym kurwa gównie. Ta mało zamknąłem, przekręciłem prawie. Ej, to grubo z 8 dych musi jechać. Delikatnie. Pełna pizda z górki. O pierdolę. Nic się nie stało, widzowie. Mam dobry ten. Strój na motor. No kur... Do 60 limit, stary. Pierdol. Co jest? Dałoby. Patrz. Pa, jest. Kurwa, dobra. Jedziemy w ten sposób, stary. Dojedziemy tam. Co? Gdzie ja, kurwa, jestem? Ty? Dobra, jesteśmy przy jeziorze. To pierdolniemy sobie tędy, nie? Stary, no dojedziemy w końcu do tej chałupy. Dobra, jest nasza altaneczka, piękna altaneczka. Wygrana uczciwie, nie żadne kurwa oszustwa. Dobra. To był właśnie nasz plan, widzowie. Przyjechać tu motorynką, załadować ją na łódkę elegancko. No paliwa coś tam mamy, powinno starczyć. Nie no, pierdolić, że mi się skończyło paliwo. O, leje się, dobra. Oczywiście kanister plastikowy ląduje tam, gdzie jest jego miejsce, czyli do jeziora. O. Uuu, kurwa, no nacht. Kurwa, zobacz, 30-litrowa kurwa butla do robienia swojego alkoholu. W ogóle opłynę tą wysepkę, zobaczę, czy coś jest z drugiej strony. Nie no, stary, tam są skocznie jakieś narciarskie. Ja mam nadzieję, że tam można pojechać, bo kusi mnie jak chuj, żeby motorynką stamtąd zjechać, nie? Chyba nic nie ma z drugiej strony. <laughs> Kurwa! Kurwa, zaczyna męczyć kaczorka, not gonna lie. Ta łódeczka to zaraz wyzionie ducha, stary, na środku jeziora, przysięgam. 3 na godzinę jedzie. Stary, kolejna reklama Telegramu, kurwa, z jednorazówkami. Teraz są jakiś Ukraińcy. Aha, ja jeszcze źle popłynąłem, to w tamtą stronę. Insane. Ja pierdolę, kurwa.
Myślałem, że muszę tu płynąć, to chyba tam muszę. Motorynka się kurwa dynda, stary, tym się pływać nie... Dopłynęliśmy, widzowie, ja pierdolę, udało się. Słuchajcie, ogólnie sorry, że nie robimy nie wiadomo jak zwariowanych rzeczy i że dzisiaj nic się nie odjebało poza puszczeniem chaty z dymem. Nie no, kiedyś musiał nastąpić taki bardziej organizacyjny, powiedzmy, filmik. Wuja z busa zostawił? Chuja, nie zostawił. Czyli zapiszemy i się prześpimy. Akurat powinna przelecieć nam noc i pojedziemy na zakup, żeby wiecie, już przygotować odpowiednio kurwa bimbrownicę. Mógłbym użyć do tego złoma, nie? Ale nie mam dzisiaj siły, żeby tłuc się tym kurwa gównem, bo w połowie drogi zgaśnie. To na pewno. Ej, no nie ma busa, stary, wujaszka, nie? I co? Ja motorynką jechać? Albo tym kurwa gównem? Nie, to trzeba wymyśleć, ale dobra. Zanim to spalimy tego szluga i popatrzę wiki tak naprawdę, co musimy kupić do tej bimbrownicy, nie? Mamy już 6,5 koła, no wypadałoby zacząć składać Satsubę. Jeszcze zanim ją bym zaczął składać, to zrobiłbym też taki ruch, że niektóre z tych części dałbym do naprawy, nie? Do regeneracji, bo tak ktoś pisał o czymś takim w komentarzu, nie? Wiecie, jak to ma się nie odpalić, to na chuj to w ogóle składa. Też, żeby naprawić te części, no to jeszcze by wypadało do tej dyszki dozbierać. Właśnie, widzicie widzowie, to jest robienie filmów z MSC, to się tak wydaje, o tu szybko, teges śmeges, no chuja kurwa. Ale nie ma tego busa, czekam chuj wie na co. No widzowie, jadę motorynką z powrotem do sklepu. Nie wiem, nie ma sensu stary czekać dłużej na tego busa, bo prawdopodobnie się nie doczekamy, nie? Chuj, weźmiemy jedną torbę z zakupami, najwyżej tyle. Do babki w ogóle zajadę, nie? Zobaczę, o co chodzi, bo dałem jej przecież wszystko, co chciała. A quest dalej się pokazuje na mapie, nie, może nagrody nie odebrałem czy coś. Chyba żarówka jest rozjebana, stary, bo to nigdy aż tak nie mrygała. Ja wiem, widzowie, mówiłem, że po koła zajedziemy w tym odcinku. No kurwa, no nie zajedziemy, bo nie ma busa. A jak miałem busa, no to jechałem sprzedać drewno. Jest niesamowite, bo to będzie kolejny odcinek, no tym razem krótszy na pewno o wiele niż poprzednie, w którym tak naprawdę nic nie zrobili. Ale w następnym to już zaczniemy popychać powoli progres gier. Zajebiście mnie widać, widzowie, nie? Nie, musiałem zgasić to, kurwa, bo już zaczął tak mrygać, stary jak stroboskop, kurwa, w remizie. No i tu nic nie ma i quest, kurwa, jest dalej, żeby go wykonać, nie? A przecież jej przywoziłem, kurwa, te rzeczy. Ruro, ty ze mnie głupka, kurwa, nie zrobisz, ja ci to już przywoziłem. Nie wal w chuja. Nie no, stary, po takiej drodze pięknie na motory napracuję. No kurwa, licznik absolutnie zamknięty. Stary, świetnie to idzie. Nie! Kurwa mać, zapomniałem, że jak bieg zbijam, muszę zwolnić. Zacznijmy od tego, że kupię makaroni boxa, wpierdolę go na miejscu. I teraz, co my tu mamy kupić? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Kupimy 6 koncentratów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Chuj.
Ile wyszło? W jednej torbie to jest, kurwa! Dobra, dobra, widzowie, jest G, stary, to chuj z tym busem jednak. Martwiłem się, że może być w dwóch torbach, wiecie, o co chodzi. Ale jest w jednej, w porządku. Ogólnie jeśli dobrze przeczytałem to na wiki, wiecie, jak ja czytam, nie? Jak czytam wasze komentarze. No, ale jeśli dobrze wyczytałem, to tego busa później możemy dostać na stałe. To by nie było takie głupie. Puszczamy z gazu i na dwójce jedźmy. I tak jedziemy 5 dych. O kurwa. O nie. Ja myślę, że zginiemy, nie? No, ale na dwójeczce to jest idolo. O kurwa, ja chyba jedzenia nie kupiłem, nie? Nie, nie kupiłem chyba żarcia. Ja zjadłem tylko na miejscu. Ja pierdolę. Co jest? Co on kurwa zgasł? Ja pierdolę, paliwo się skończyło. To się nie dzieje, stary, nie? To się kurwa nie dzieje. To jest jakaś kurwa padaka, nie? Całe szczęście, że jesteśmy już niedaleko chaty. Prawie jesteśmy w domu, nie? Nie wierzę, że to jest drugi odcinek z rzędu, w którym zapierdalam do chaty z buta. To jest niemożliwe po prostu. I to ta seria będzie trwała w nieskończoność, aż do pożygu, aż kurwa mi i wszystkim się to po prostu znudzi. Spisujemy grę i tyle chyba, nie? Dziś taki bardziej organizacyjny odcinek w tym MSC. Pozbieraliśmy wszystko, no poza motorynką oczywiście. Ale motorynka tam najmniejszy problem. Plan na następny odcinek: bimberek, naprawa części, ewentualne rozeznanie, jak naprawić te części, finałowe przygotowania do składania właśnie tej Satsumy. Także dzięki za oglądanie tego obsranego filmu, który skończył się w taki sam sposób jak poprzedni. Kolejne filmy niebawem, czy jutro. Wszystkie linki ogólnie macie w opisie, Discord, Instagram. Instagram tam w sumie useless, czy tam jakiś Twitch, nie? Ale Discord polecam wejść, bo tam są powiadomienia o filmach, najświeższe, nie? Bo pinguję po prostu, jak wstawię film. I to tyle, nie? Amigos Gang dziwko, you know how rocket. AGK Broke Boys. Na razie.